Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu na tym kanale, w reading vlogu tym razem, słuchajcie, i w tym reading vlogu będziemy sobie czytać pewną serię. Vlog ten jest nagrywany i ogarniany <laughs> przy współpracy z wydawnictwem Fabryka Słów. I słuchajcie, będziemy sobie czytać całą trylogię Czerwonego Lotosu, czyli właśnie Czerwony Lotos, dalej mamy Pani Cisza i tom najnowszy. Jest to Bitwa Nieśmiertelnych. Więc ogólnie szykuje się bardzo ciekawie. Ja pierwszy tom, słuchajcie, już zaczęłam i jestem dokładnie w połowie. I ja w ogóle ogarnęłam, że Czerwony Lotos napisał Polak, słuchajcie. Tę trylogię napisał Polak, pan Arkady Saulski. I przez to, że no pan Arkady ma dosyć no, takie specyficzne imię, myślałam, że to jest ktoś z zagranicy. Ale nie, pan Arkady jest Polakiem i właśnie już w ogóle strasznie się cieszę, że zdecydowałam się właśnie na przeczytanie tych trzech tomów w tym reading vlogu, bo jak wiecie, ja uwielbiam wspierać polskich autorów i lubię ich promować na kanale. Także będziemy sobie czytać te trzy tomy. Jeżeli chodzi o część pierwszą, to jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tym, że niesamowity jest klimat. Mamy tutaj również duchy, <clears throat> które opiekują się niektórymi. Mamy właśnie Czerwonego Lotosa, który pojawia się na początku i w pewnym momencie znika i jestem ciekawa, kiedy znowu powróci nasz Czerwony Lotos. Natomiast bardzo fajny jest klimat. Bardzo dużo jest krwawych naprawdę opisów, bardzo dużo jest szczegółowych opisów, więc ja już na wstępie uważam, że to jest książka 15+, właśnie z tego względu, że naprawdę te opisy mordu są bardzo, bardzo drastyczne. Ale słuchajcie, więcej powiem Wam może troszkę później, jak już przeczytam może pierwszy tom, więc zabieram się za czytanie. Chciałabym dzisiaj skończyć, ale zobaczymy. Ogólnie czyta się to bardzo szybko, a jeżeli ktoś by był zainteresowany, to słuchajcie, są audiobooki. Na Empik Go macie audiobooki do pierwszych dwóch tomów, no trzeci jeszcze nie wyszedł, w sensie jak to nagrywam, to jeszcze nie wyszedł, ale zapewne audiobook również wyjdzie do trzeciego tomu, także <clears throat> bardzo polecam Wam. Mogę troszeczkę mówić inaczej, ale jestem jeszcze podziębiona. Także to tyle, a ja przyjdę do Was później już z update'em, jak tam ten pierwszy tom mi się podobał.
Przychodzę do Was z małym update'em. Słuchajcie, udało mi się przeczytać pierwszy tom. Jak widzicie, jestem w domu rodzinnym, więc to nic nie zmienia co do książki, ale tylko Was informuję. Słuchajcie, przeczytałam pierwszy tom i naprawdę ogromne zaskoczenie. Pierwszy tom opowiada o chłopcu, ale w głównej mierze opowiada o pewnym duchu. O duchu, który nazywa się Kentaro i jego zadaniem jest pilnować właśnie Czerwonego Lotosu. W pewnym momencie wydarzy się wojna. Sytuacja, w której najeźdźcy najadą na właśnie Czerwony Lotos, ponieważ Czerwony Lotos jest to kobieta, która jest nazwana nieśmiertelną. Kobieta, która jest po prostu wychwalana pod niebiosa i uważana za osobę bardzo wpływową, osobę, która uratuje cały świat przed złem. No i pewnego razu właśnie, niestety, ale Czerwony Lotos zostaje zabita. I dalej historia dzieje się właśnie tego jego ducha, który musi tak jakby borykać się ze swoim losem, ze swoją stratą, z tym, że nie podołał, bo właśnie tak jak mówię, jego jedynym obowiązkiem było właśnie pilnować Czerwonego Lotosu.
Dużą też rolę odgrywa chłopiec. Chłopiec, który jest z dosyć biednej rodziny, ma ojca, który ma problemy z nogą i mieszkają ze starą babką. I właśnie losy tego chłopca i tego ducha w pewnym momencie się splatają. Powiem Wam szczerze, że ja zawsze jakoś tak stroniłam od literatury azjatyckiej. Jakoś tak mnie nie porwała. Jedyną w sumie taką naprawdę dobrą serią fantastyczną, którą czytałam właśnie w tym klimacie azjatyckim, była to Wojna Makowa. Kiedy dowiedziałam się, że wychodzi trzeci tom i właśnie dostałam propozycję współpracy odnośnie tej trylogii, to stwierdziłam, że bardzo chcę wyjść po raz kolejny ze swojej strefy komfortu i przeczytać właśnie tę trylogię. Na razie przeczytałam pierwszy tom, dzisiaj sięgam po tom drugi, czyli jest to Pani Cisza. Mam nadzieję, że uda mi się szybciutko przeczytać ten drugi tom, bo tak jak mówię, dzięki Czerwonemu Lotosowi bardzo się wciągnęłam i już nie mogę się doczekać, co dalej będzie się działo w drugim tomie. Przez pierwsze pół książki w ogóle nie odczułam, że to jest napisane przez Polaka. Naprawdę świetnie wykreowany świat, świetnie przedstawione postaci, które są de facto bardzo inteligentne, są takie, których po prostu nie da ich się nie lubić. Cały klimat również jest niesamowity, także powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona i tak jak mówię, będę czytała drugi tom, a jak skończę drugi tom, to zabiorę się za tom trzeci, czyli Bitwę Nieśmiertelnych. Tom trzeci miał swoją premierę w środę, czyli to był 20, nie pamiętam, tutaj będziecie mieć datę premiery właśnie tego trzeciego tomu. Także ja powiem Wam, że jak na razie bardzo Wam polecam, bardzo mi się podobała i zaczynam tom drugi. Jeżeli chcecie, to audiobooki do tych książek macie również na Empik Go i tam możecie sobie wysłuchać, jeżeli macie wykupiony ten pakiet właśnie audiobookowy. Także ja, tak jak mówię, zabieram się za tom drugi, jestem w domu rodzinnym i właśnie będę sobie czytała jeszcze te dwa tomy. Mam nadzieję, że uda mi się przeczytać w terminie. Dajcie też znać, jak Wasze wrażenia po tym barku, bo wleciała już i na Tymbark film, i TikToki, i u mnie odcinek. Też Was już poinformowałam na Instagramie, także jeżeli nie śledzicie mnie na Instagramie, to zachęcam, bo tam zazwyczaj pojawiają się pierwsze informacje na temat czy Tymbarku, czy film, kiedy będzie, jaki będzie film, jakieś tam ankiety, w których bierzecie udział, także zachęcam do obserwowania mnie. Ja teraz się kładę i zabieram się za czytanie tomu drugiego.
Jeszcze co warto dodać o tych książkach, to To jest zdecydowanie, myślę, literatura 15+, z tego względu, że są tutaj takie opisy szczegółowe zabójstw i tego opisy, jak wiecie, wypadają flaki i tak dalej, więc to miejcie na uwadze czytając, że ta trylogia ma bardzo, ale to bardzo szczegółowe opisy mordu. To musiałam dodać Wam, bo teraz właśnie czytam drugi tom i właśnie od razu na początku jest, na 30 stronie jestem jakoś chyba 20, która to jest strona? 27. Więc tutaj już są bardzo takie szczegółowe opisy, także mówię, żeby nie było, że no, ale czytam dalej.
Słuchajcie, jestem już wolnym człowiekiem, mam już wszystko oddane na studia. Jest niedziela 20. Ja stwierdziłam, że i tak mam na razie pracę zdalną przez kowida, nie chodzę do biura, więc postanowiłam, że sobie przedłużę troszeczkę pobyt tutaj u rodziców i do Warszawy wracam dopiero w poniedziałek, czyli jutro po pracy. W sensie no pewnie jakoś wieczorkiem. Więc teraz mam wolny wieczór, słuchajcie, to jest niesamowite. Jakie to jest uczucie, że już naprawdę nic nie mam, żadnych obowiązków takich dodatkowych. Jedynym moim obowiązkiem aktualnie to jest wywiązać się ze współpracy, więc zaczynam czytać dalej, kontynuować w sensie czytanie drugiego tomu, czyli to jest Pani Cisza, ale też przy okazji będę słuchała i robiła sobie mój bullet journal, taki reading bullet journal i teraz będę sobie go dopracowywała. Wiadomo, on nie jest jakoś tam nie wiadomo jak super zrobiony, bardziej to jest takie dla mnie, żebym ja była zadowolona z niego, a jestem naprawdę bardzo. Także teraz się biorę do robienia kalendarza na luty, planowania filmów na luty, bo dzisiaj, jutro już koniec lutego, a ja w sumie oprócz wyzwania czytelniczego to nie mam nic zaplanowanego na luty. Więc biorę się teraz do takiej pracy, ale to jest taka praca, którą ja po prostu uwielbiam.
Sunęła, stanęła w nim Sakura. Jej starcze rysy w półmroku wyglądały doprawdy upiornie. Tak upiornie, że młody pan aż się zaśmiał. Wysłanniczka bogów przybyła nas odwiedzić? Zapytał zaczepliwie. A może zły duch? Melina spuściła wzrok, dokonując istnych cudów, by nie zaśmiać się na słowa chłopca. I słusznie. Sakura bowiem spiorunowała ją wzrokiem, tak jakby i ze strony medycznej spodziewała się zaczepki. Nie, panie, wysłanniczka twojego ojca, powiedziała który jest tu ze mną.
Halo? Zefir, zostaw ją. Zostaw ją, bo ona cierpliwość do ciebie taką ma, że to jest szok. Ach, ty takiej dokuczasz, ona nic ci nie... Jezus, kochana. Słuchajcie, to wszystko to jest mój francuski, który miałam na studiach. Jak widzieliście z mojego Instastory, znowu wracam do nauki i zapisałam się do szkoły językowej, ale to jest w ogóle tylko część, bo drugą część mam w Warszawie, ale i tu w tych segregatorach też jest francuski. Tu jest mój pierwszy rok studiów na filologii romańskiej. Także no ciekawie, ogólnie <laughs> ciekawie. Siemanko, przyszłam do Was na chwilkę dosłownie, bo jestem w trakcie pracy, jest 14. Zrobiłam sobie dosłownie minutkę przerwy, żeby zrobić sobie kawę. W ogóle pytacie mnie, jak jestem w domu właśnie rodzinnym, to zazwyczaj piję kawę z takiej zastawy. Ogólnie moja mama ma trochę fioła na punkcie tej zastawy i to jest manufaktura w Bolesławcu. Stamtąd moja mama zaopatruje się we wszystkie talerze, filiżanki, kubki, no trochę, no po prostu lubi tą zastawę, więc jak pytacie, to jest ogólnie bardzo fajny prezent właśnie dla swojej mamy, czy jak wiecie, że babcia na przykład sobie kolekcjonuje, to naprawdę to jest fajne, bo tam jest mnóstwo rzeczy po prostu do kuchni i są naprawdę bardzo ładne. Ale tak odbiegając od tematu, bo tak właśnie z paręnaście pytań było odnośnie właśnie tego, skąd masz to i coś tam. <laughs> Moja mama ma taki styl i moja mama takie lubi właśnie rzeczy. Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o Panią Ciszę, to jestem w połowie.
Bardzo szybko się to czyta. Słuchajcie, no naprawdę czyta się to w zatrważającym tempie. Jeszcze jak ja mam audiobooka do tego, to już w ogóle. Jest 14, tak jak mówię. Teraz będę wykonywała pracę, przy której będę mogła słuchać sobie audiobooka, bo to bardziej będzie takie klikane. Więc włączam sobie audiobooka i planuję do 17 tę książkę skończyć. Dzisiaj wracam też do Warszawy. Jeżeli chodzi o moje odczucia, to oczywistym jest, że nie powiem Wam absolutnie nic o fabule, bo wszystko by było, wiecie, spoilerem. Natomiast naprawdę mogę Wam powiedzieć, że ta seria mi się podoba. Drugi tom, na razie jestem troszeczkę pod znakiem zapytania tego drugiego tomu. Czekam, aż troszeczkę więcej rzeczy się wyjaśni. Natomiast nadal fajni są bohaterowie, nadal fajnie naprawdę się to czyta z zaciekawieniem i tak jak mówię, będę kontynuowała jak najbardziej właśnie podczas pracy tego audiobooka i chciałabym, słuchajcie, dzisiaj zacząć, ale też i skończyć Bitwę Nieśmiertelnych. Jest to trzeci tom, tom, który miał swoją premierę właśnie w środę, 26. I słuchajcie, dzisiaj też będę wracała do Warszawy, więc 40 minut będę sobie mogła słuchać. Jak wrócę do Warszawy, to muszę porobić parę takich domowych rzeczy, bo jednak 5 dni mnie nie było, więc pewnie będę musiała posprzątać, poprasować, bo zostawiłam pranie, więc chciałabym po prostu podczas właśnie takich rzeczy dokończyć tę serię, żeby móc Wam udostępnić też reading vloga i też jestem ciekawa, jak po prostu ta trylogia się skończy. Także ja teraz, tak jak mówię, włączam sobie audiobooka i śmigamy z pracą i z słuchaniem. Kocham Kentaro jak coś.
Jest wtorek, słuchajcie. <clears throat> I ja wczoraj skończyłam oczywiście Panią Ciszę i mogę Wam powiedzieć, że ten drugi tom był troszeczkę gorszy od pierwszego. Muszę mówić cicho, bo mój Mateusz prowadzi zajęcia. Był troszeczkę gorszy, bardziej był taki rozwleczony. Co prawda mnóstwo było scen takiej rzezi w ogóle. Natomiast mam nadzieję, że trzeci tom będzie troszkę lepszy, bo niestety po pierwszym tomie spodziewałam się czegoś chyba troszeczkę lepszego, ale zobaczymy. Wczoraj wieczorem zaczęłam już trzeci tom, także zobaczymy, co będzie dalej. Będę Wam update'owała na bieżąco, a ja teraz pracuję i biorę sobie dziczkę.
No i dzisiaj 1 lutego, więc słuchajcie, wyzwanie. Zaczynamy wyzwanie i od dzisiaj minimum 100 stron czytamy. Ja, tak jak mówię, najpierw muszę przeczytać ten trzeci tom i później będzie czytanko. <laughs> Dajcie koniecznie znać, czy bierzecie udział w wyzwaniu.
Przychodzę już zakończyć, słuchajcie, tego vloga. Udało mi się przeczytać Bitwę Nieśmiertelnych dosłownie chwilę temu. I słuchajcie, ogólnie o całej serii. Pierwszy tom świetny, bardzo wciągający, dużo się dzieje, naprawdę miałam ogromną ochotę czytać dalej. W tomie drugim było już troszeczkę takiego zwolnienia, troszeczkę to się ciągnęło mi. Na pewno nie czytałam z taką samą przyjemnością jak Czerwony Lotos. No i jeżeli chodzi o trzeci tom, słuchajcie. W trzecim tomie to już jest w ogóle akcja bez trzymanki. To, ile tutaj przeczytacie o krwi, zabijaniu, przygotowaniu się do walki, do wojny, bo tak na dobrą sprawę właśnie trzeci tom o tym, sama w sumie nazwa mówi, Bitwa Nieśmiertelnych. Sama po prostu, samo przygotowywanie się do tej wojny, sam proces tej wojny, no tu ogólnie już jest w ogóle akcja bez trzymanki. Ja czytałam tę książkę i miałam takie: co? Co tu się właśnie odwala? I po prostu czytałam z takim, wiecie, że Jezu, co się stanie, co będzie dalej. Naprawdę bardzo fajne odczucia we mnie wywołała ta trzecia część. Najsłabsza część, zdecydowanie druga, która była trochę taka pisana, ja miałam takie wrażenie, że ona była troszeczkę pisana chyba na siłę, może w jakimś przyspieszeniu, nie mam pojęcia. Natomiast pierwszy tom na pewno bardzo Wam się spodoba, polecam, nawet jeżeli nie czytacie takiej literatury. Ja nie czytam i bardzo mi się, naprawdę bardzo mi się podobała. Całej serii wystawiam, myślę, że czwóreczkę. Czwóreczka to będzie naprawdę dobra ocena, jeżeli chodzi o całą trylogię. Także naprawdę bardzo fajne zaskoczenie. Dziękuję wydawnictwu Fabryka Słów, że mogłam zrecenzować po prostu dla moich kochanych widzów tą trylogię, bo naprawdę wyszłam ze swojej strefy komfortu, bo ja nie czytuję właśnie literatury osadzonej w krajach azjatyckich. No a tutaj niesamowity klimat właśnie, fajne postaci. No tak jak mówię, pierwszy tom, w pierwszym tom od razu Was pochłonie, bo od pierwszych stron jest po prostu takie wciągające są właśnie te wydarzenia, które są, że drugi tom może Was troszeczkę zniechęcić, ale zdecydowanie się nie zniechęcajcie, bo trzeci tom naprawdę mega Wam to wynagrodzi. I nadal podtrzymuję to, że kocham Kentaro ogólnie, nie? Kocham, kocham tego ducha.
Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego vloga. Koniecznie dajcie mi znać, czy planujecie czytać, czy czytaliście, bo jak dla mnie naprawdę jest to naprawdę bardzo dobra trylogia i cieszę się, że mogłam ją przeczytać, bo fajnie, naprawdę fajnie zaczęłam ten rok z książkami. W piątek od razu takie parafialne ogłoszenia dla ludzi, którzy oglądają do końca. W piątek będzie podsumowanie, a w niedzielę będzie vlog właśnie z, słuchajcie, już pierwszego tygodnia naszego wyzwania czytelniczego, w którym to określamy sobie jakąś liczbę stron dziennie przez cały luty i trzymamy się tego, czyli na przykład minimum 50 stron, 30, 40. Wszystko znajdziecie na moim Instagramie. Tam też są plansze, które możecie sobie zescreenować w relacji wyróżnionej. Także to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już w piątek w podsumowaniu stycznia. Cześć!